To fancy clubs and restaurants.
Muszę do niego nie siać.
I can only watch you with my nose pressed up against the window pane.
Jo. Przypominam sobie dzieciństwo. Każdego dnia między tymi blokami. Pamiętam siebie z koleżkami. Za łebka latałem z kijami. Każdy dzień tutaj siedział. Przesiedziane przez ławką. Siedziałem na ławce, leciałem z butami. Wtedy nie wiedziałem, że chciałem. Kiedyś myślałem, że będę lepszy. Siedziałem z koleżkami. Każdy dzień był lepszy. Jak siedziałem w chacie, rodzice mnie zamykali za to, że czegoś ci nie zrobiłem. Za jedynki w szkole, za zniszczony dom, za coś tego. Nie wiem co. Powiem ci, że to jest dziwna historia, ale zawsze chcę wracać tutaj, między tymi blokami, z koleżkami siedzieć. Piwo pić, jointy palić, siedzieć dalej. Nie lubię, nie lubię tego, kiedy ziom mówi, że jedzie gdzieś daleko. Znika cały dzień, znika cała noc. Siedzę wtedy na krześle. Pamiętam, przypominam sobie te chwile, kiedy z ziomami siedziałem na winie. Pamiętam z ziomami te akcje, jak leciałem tu i pasję. Pamiętam, jak przed policją spierdalaliśmy nieraz, jak było, tak było. Jeden łepek tu, drugi łepek tam. Jeden łepek tu, drugi łepek tam. Jeden pojechał do Anglii, drugi do Australii. Ja siedzę tu, siedzę na ławce, siedzę na ławce. Coraz mniej ziomków. Jeden, drugi, trzeci znika. Jeden do pierdla, drugi wyjeżdża, trzeci się nie odzywa. Czwarty sfrajerował, piąty nie wiem, nie odzywa się. Co tu zrobić? Ja siedzę, siedzę i siedzę, siedzę na krześle dniem, nocą, rozmyślam, przypominam sobie te fajne rzeczy, te fajne rzeczy, te fajne czasy. Mam zdjęcia, to były to, to było to, kiedy lataliśmy po działkach, okradaliśmy innych, to było to, to było to, ale nic nie zmienię, nie mój los, nie mój los.
Dobra, zajebiście.
Nie wiem, nie wiem.